Dobra. Hej, witajcie i witajcie w pierwszym odcinku z serii Movie Star Planet, więc zaczynajmy.
Hej, witajcie i witajcie w pierwszym odcinku z serii Movie Star Planet, więc zaczynajmy.
Może zacznijmy od tego, że jak się nazywam, nazywam się Sweetheart Hashtag. Jakby co, możecie zapraszać do znajomych.
Może zacznijmy od tego, że jak się nazywam, nazywam się Sweetheart Hashtag.
Mm, no i dobra. Co tu się ostatnio działo? Już dzisiaj byłam na Movie Star Planet.
Jakby co, możecie zapraszać do znajomych.
No dobra, może zróbmy sobie... Mm, może pokażę wam dzisiaj haka na Movie Star Planet. I jest to hak, którego nie używam, ale e, może was coś takiego zainteresuje.
Mm, no i dobra.
E, więc tak. Pierwsze co robimy, to pobieramy mm, haka.
Co tu się ostatnio działo?
E, tak on wygląda.
Ja już dzisiaj byłem na Movie Star Planet.
No i nie, ostrzeżenie, nie możemy robić to, tego na swoim e, głównym koncie, ponieważ nam e, zablokują, ale e, zdążymy, bo dzięki temu haku, e, hakowi, e, e, dzięki temu hakowi będziemy mogli, e, będziemy, dostaniemy szósty level, będziemy mieli dziesięć tysięcy i będziemy mogli przesłać, e, przesłać prezenty z listy życzeń na konto nasze, na nasze konto głównie.
No dobra. Może zróbmy sobie... Hmm, może pokażę wam dzisiaj haka na Movie Star Planet. Jest to hak, którego nie używam, ale e, może was coś takiego zainteresuje.
Więc może nazwę to postać Miki LOL hashtag. Dobra, nie wiem skąd mi przyszła ta nazwa, ale dobra, niech będzie.
E, więc tak.
I teraz hasło
Pierwsze co robimy, to pobieramy
Miki LOL hashtag.
mm, haka.
Mm. <clears throat> No i idziemy.
Eee, tak on wygląda.
Mm. Dobra, może wszystko sobie to trochę przyspieszę.
No i nie, ostrzeżenie, nie możemy robić to, tego na swoim e, głównym koncie, ponieważ nam e, zablokują, ale e, zdążymy, bo dzięki temu haku, e, hakowi
Mm. Mm. Dobra, szybciej, szybciej gra. Um. A jeszcze może teraz szybko sprawdzę, czy mam coś w ogóle na liście życzeń, ponieważ e, nie wiem, czy ja dodawałam coś na listę życzeń, czy nie. Ale to nie ma znaczenia.
e,
Lista życzeń.
Dzięki temu hakowi będziemy mogli,
Dobra, dodawałam to. E, ale można dziesięć prezentów na dzień dać. Więc teraz wylogowujemy się z konta, e, z konta naszego nowego i zapamiętujemy koniecznie nazwę.
będziemy, dostaniemy szósty level, będziemy mieli dziesięć tysięcy i będziemy mogli przesłać, yy, przesłać prezenty z listy życzeń na konto nasze, na nasze konto głównie.
Niki lol hashtag. Dobra. I włączamy haka sobie teraz. E, link w opisie dam wam. I tak. E, wpisujemy nazwę Niki lol hashtag.
Więc może nazwę to postać Niki
I teraz hasło. O Jezu, chyba złe wpisałam. Ok. I wybieramy e, serwer.
LOL
Ja akurat polski, no bo wiadomo, e, polski wybrałam.
hashtag. Dobra, nie wiem, skąd mi przyszła ta nazwa, ale dobra, niech będzie.
No i e, gdy zaloguj, gdy to oznacza, taki komunikat oznacza, że zalogowało nas i teraz wciskamy set account le to level to six.
I teraz hasło
No i hack.
Niki LOL hashtag.
I potem jeszcze możemy dziesięć tysięcy, bo wtedy może nam nie dać, więc dziesięć tysięcy, jak chcemy dziesięć tysięcy.
Mm.
Ok, i zamknę teraz haka i wpisujemy.
<clears throat> No i idziemy.
Trzeba to szybko robić. Niki, lol, hashtag.
Mm. Dobra, może wszystko sobie to
No i szybko sobie dajemy prezenty z listy życzeń. <clears throat> No bo po, jako, po jakichś pięciu minutach nas e, blokną.
trochę przyspieszę.
I to na długo, długo, długo.
Mm.
Na jakieś dziesięć lat, coś takiego. I jak widzicie, szósty level i dziesięć tysięcy.
Mm.
Mm, wejdźmy teraz i wyszukajmy siebie. Sweet heart
Dobra, szybciej.
hashtag. I ok.
Szybciej.
Znalazłam siebie.
Um,
No, wiadomo, akurat nagrywam, więc... I teraz wciskamy daj.
a jeszcze może teraz szybko sprawdzę, czy mam coś w ogóle na liście życzeń, ponieważ
I jak widzicie, to bezproblemowo idzie, nie ma żadnych haczyków. No chyba że usunięte konto, ale to nowe w, w każdym bądź razie, więc nie ma znaczenia. No i tak, to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o ten filmik.
e, nie wiem, czy ja dodawałam coś na listę życzeń, czy nie.
Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, łapka w górę i subskrybuj.
Ale to nie ma znaczenia.
Bądź z nami na bieżąco. Pa!
Lista życzeń. Dobra, dodawałam to. Yy, ale można dziesięć prezentów na dzień dać. Więc teraz wylogowujemy się z konta, yy, z konta naszego nowego i zapamiętujemy koniecznie nazwę. Niki LOL hashtag. Dobra.
I włączamy haka sobie teraz. E, link w opisie dam wam. I tak. E, wpisujemy nazwę Niki LOL hashtag. I teraz hasło. O Jezu, chyba źle wpisałem. Ok. I wybieramy e, serwer. Ja akurat polski, no bo wiadomo, e, polski wybrałam. No i e, gdy zaloguj, gdy to oznacza, taki komunikat oznacza, że zalogowało nas i teraz wciskamy set account le, to level to six. No i hack. I potem jeszcze możemy dziesięć tysięcy, bo wtedy może nam nie dać, więc dziesięć tysięcy, jak chcemy dziesięć tysięcy. Ok, i zamknę teraz haka i wpisujemy. Trzeba to szybko robić. Niki lol hashtag. No i szybko sobie dajemy prezenty z listy życzeń. No bo po, jako, po jakichś pięciu minutach nas e, blokną. I to na długo, długo, długo. Na jakieś dziesięć lat, coś takiego. I jak widzicie, szósty level i dziesięć tysięcy. Mm, wejdźmy teraz i wyszukajmy siebie. Sweet.